Hej, hej, moi drodzy, w ten uroczy, pełen słodkości dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Kochani, dzisiaj mamy dzień specjalny, mamy dzisiaj dzień wyjątkowy, bo walentynki, święto zakochanych i święto szaleńców, dlatego że wiadomo, miłość i szaleństwo idą w parze. Wokół same amorki, pluszaki, słodkości i miłość oczywiście, bo to przecież miłość jest dzisiaj najważniejsza. Ale miłość miłości nierówna i to właśnie dzisiaj walentynki przygotowałam dla Was zestawienie opowieści o różnych obliczach tego wyjątkowego uczucia. Razem z wydawnictwem Świat Książki, do którego link znajdziecie poniżej, zapraszamy Was na książki na walentynki i na konkurs na dokładkę. I na początek miłość tragiczna, czyli taka, która nie może zakończyć się happy endem. I o takiej właśnie miłości są klasyczne, kultowe, moje ukochane wichrowe wzgórza Emily Bronte. Cathy i Heathcliff, Heathcliff i Cathy. Ich miłość była dzika, namiętna, pełna przemocy. Pełna łez, ale tak silna, że pokonała nawet śmierć. Dla wielbicieli klasyki to jest pozycja obowiązkowa. Teraz miłość tropikalna, czyli upał i żar prosto z dżungli. I oczywiście tutaj Euforia Lily King, którą uważam za najlepszą powieść zeszłego roku. To fikcyjna historia oparta na faktach o życie Margaret Mead, antropolożki amerykańskiej. Troje młodych antropologów, czyli trójkąt miłosno-naukowy, a wokół umierające dzikie plemiona Nowej Gwinei. To jest piękna, rozkwitająca na naszych oczach proza. Czas na miłość namiętną, czyli burza hormonów i dwa rozgrzane ciała. A takie właśnie niezapomniane doznania gwarantuje Diana Gabaldon w pierwszym tomie swojej wielotomowej, bestsellerowej serii Obca. XVIII wiek, Szkocja, boski Jamie, nieujarzmiona Claire i wszelkie krzaki, polanki, kamienie i jeziora, na jakie mogą się natknąć po drodze. Obca to jest autentycznie majstersztyk w swoim gatunku z pięknym tłem historyczno-obyczajowym. Teraz przyszła pora na miłość tajemniczą, czyli opartą o tajemnice i sekrety z przeszłości. A taką tajemniczość znajdziemy w mrocznym, cudownym thrillerze małżeńskim, czyli w Rebece Daphne du Maurier. Młoda dziewczyna z marzeniami i dojrzały mężczyzna z przeszłością, a w tle posiadłość Manderley i wspomnienie jego byłej pani, czyli Rebeki. Hitchcockowska, niemal gotycka atmosfera i thriller z powieścią obyczajową w jednym. Miłość zabójcza, dlatego że czasami kocha się za bardzo. I zdecydowanie za bardzo, chorobliwie i obsesyjnie kochała bohaterka Misery Stephena Kinga, czyli Annie Wilkes. Najzagorzalsza wielbicielka, fanka numer 1, kobieta potwór, która zrobi wszystko dla swojego ukochanego pisarza. To hardkorowy, bardzo kameralny thriller, który mrozi krew w żyłach.
A na koniec, kochani, miłość zwyczajna, czyli to uczucie, które nie prosi wcale o fajerwerki, nie potrzebuje żaru, obsesji i szaleństwa. To miłość codzienna, piękna w swojej prostocie i takie właśnie uczucie opisuje Dwoje do pary Andy'ego Jonesa. Tutaj miłość jest trudna, miewa swoje wzloty i upadki i to uczucie dwojga dojrzałych już ludzi, które zaskakuje ich samych. Wiadomo, zaczyna się od łóżkowego maratonu, od zakwasów, a kończy niemal od razu na rodzicielstwie. A wszystko to słodko-gorzkie, bardzo brytyjskie, czasami z przymrużeniem oka, jednocześnie zabawne, ale też chwilami niezwykle tragiczne. Dwoje do pary Andy'ego Jonesa to piękna powieść poruszająca serce tą swoją zwyczajnością właśnie. I uwaga, kochani, razem z wydawnictwem Świat Książki zapraszamy Was na konkurs! Do wygrania mam dla Was jeden egzemplarz powieści Dwoje do pary Andy'ego Jonesa, a pytanie konkursowe brzmi: jaka jest Twoja ulubiona, nieco albo bardzo nietypowa opowieść o miłości? Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmikiem. Konkurs trwa do 25 lutego do północy, a na dniach wylosuję jednego zwycięzcę. I to wszystko na dziś. Kochani, życzę Wam pięknego dnia Świętego Walentego, pięknego dnia zakochanych i pięknego dnia miłości. Nawet jeśli nie lubicie walentynek, nie obchodzicie ich, to i tak tą miłością warto się dzielić z innymi. I oczywiście pamiętajcie, kochani, też, żeby wpaść jeszcze dzisiaj na bloga, bo tam również trwa konkurs z dwojgiem do pary z Światem Książki. I co jeszcze? Pamiętajcie też, żeby odwiedzać mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads, a my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!